To nie jest taka mała rzecz, gdzie, gdzie, gdzie można powiedzieć, a no mogli zapłacić, mogli nie zapłacić, tylko bo to nie powinno tak działać. Tylko że mówiąc sobie, o, to nie powinno tak działać, dalej brzmi przede wszystkim jak pierdoła, która, wiecie, człowiek macha pięścią na chmury, a nie ktoś, kto ma merytoryczną krytykę dzisiejszego stanu rzeczy. Miau, miau, uuu. Porozmawiajmy przez chwilkę, dlaczego, dlaczego mister Beast jest lepszy od Netflixa. A, i wiecie, rzadko mówię cokolwiek dobrego o Jimmym. Nie spodziewajcie się, że po, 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 po tym segmencie prędko powiem cokolwiek pozytywnego o Jimmym znowu. Ale nie wiem, czy słyszeliście, że Netflix nakręcił swój reality show, który był Squid, Squid Game'em. Słyszeliście o tym świetnym przedsięwzięciu i jego doskonałych rezultatach? Bo jak dla mnie majstersztyk. Naprawdę trzeba być, kurwa, absolutnym geniuszem, żeby zrobić coś takiego. Pierwsze sygnały, że, że, ten, że, że, że ten Squid Game może być super duper chruper, pojawiły się w momencie, w którym reżyser powiedział, że Squid Game, że Squid Game nie jest specjalnie krytyką kapitalizmu, nie? Że krytyka kapitalizmu jest jakimś tam minimalnym background elementem w Squid Game'ie, nie? I to już było takie, aha, nie? Jest, jest, już, już wiemy, już wiemy, że skupili się na najlepszym. I pamiętajcie o tym, że ogólnie Squid Game też jest takim dość specyficznym produktem, ponieważ pomimo tego, że jest jednym z najlepiej sprzedających się, jeżeli nie najlepiej, najlepiej oglądaną marką Netflixa, to jest też marką, na której, której twórca zarobił prawie nic. To znaczy całkiem dosłownie reżyser Squid Game'a powiedział, że on sprzedał prawa do marki Netflixowi za jakieś naprawdę marne pieniądze i po sukcesie Squid Game'a Netflix mu nawet nie wypłacił żadnego bonusu ani nic, no bo przecież to nie są jego prawa. Tak jak rozmawialiśmy niedawno o sytuacji scenarzystów i tego, i, i, i no problemach, jakie, jakie niosą ze sobą, to nie niesie ze sobą to, jak są traktowani scenarzyści, gdzie z, z, znacznym problemem jest to, że no, kontrakty są dla nich bardzo krzywdzące. To warto podkreślić, że w przypadku właśnie amerykańskich scenarzystów to ta sytuacja nie jest jeszcze tak tragiczna jak w przypadku Korei, gdzie Netflix podobno korzysta ze swojego, ze swojego lewara, jakim jest to, że jest po prostu dużym klientem, to znaczy składa dużo zamówień na seriale, w związku z czym nie przejmuje się specjalnie tym, żeby oferować dobre stawki. I o ile przy produkcjach Netflixa jest dużo pracy, to to nie jest dobrze płatna praca. To sytuacja robi się jeszcze gorsza w momencie, w którym właśnie popatrzymy na tą teraz ich reality showową produkcję, jaką jest Squid Game. Bo co zrobił Netflix? Netflix, żeby wyprodukować swój wielki reality show, ściągnął jakąś olbrzymią liczbę osób na, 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 na cały show. Szczególnie pierwsze odcinki, gdzie tam była wielka gra, wiecie, w raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy, gdzie tłum ludzi musiał zachowywać się, iść kiedy ma iść, stać kiedy ma stać. I rzecz jest taka, że oni, tam, tam było kilkaset osób. Całość była zrealizowana w taki sposób, że po pierwsze w momencie kręcenia było dość chłodno, a całe kręcenie tego właśnie raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy trwało osiem albo dziesięć godzin bodajże, w związku z czym ludzie stali na mrozie, musieli stać nieruchomo na mrozie przez kilka godzin. Ludzie, którzy szybko przez to przeszli, stali tam sześć do ośmiu, ludzie, którzy długo grali, potrafili wyjść po ponad dwunastu godzinach z, z planu, nie? I teraz najlepsza rzecz, ponieważ to nie było oceniane na oko, tylko oni mieli między innymi drony i bardzo dużo kamer, to zdarzały się sytuacje, w których ludzie dobiegali do mety, myśleli, że wygrali i po trzech godzinach dowiedzieli się, że jednak przegrali, bo na dronie ktoś zauważył, że oni się, że oni się poruszyli. I teraz, dlaczego powiedziałem, że mister Beast jest lepszy od Netflixa? Jak myślicie? Jak, chce, chce, chcecie strzelić? Dlaczego, dlaczego mister Beast jest lepszy od Netflixa w tym wypadku? Ponieważ większość tych ludzi nic nie dostała. Wyobraźcie sobie, że ludzie stali po kilka godzin. Myśleli, próbowa- za wszelką cenę próbowali się dostać do drugiego etapu i odpadali, po czym, po czym nie dostawali nic. Wracali z kwitkiem. To nie byli ludzie z jednego kraju, nie? Właśnie cały, ca, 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 cała pompa miała polegać na tym, że robią wielki międzynarodowy show. No, no i wielki międzynarodowy show wyglądał w ten sposób, że no możesz przyjechać i wziąć udział, ale jak odpadniesz, to masz nic. I możesz, możesz w nagrodę się pocałować w dupę, nie? Netflix zrobił bardziej realistyczne? Tak, tak, coś w tym stylu. Netflix postanowił, że, że, że pozwoli tym ludziom poczuć, jak to jest. I, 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 jak to przyjemnie się doświadcza kapitalistycznego wyzysku, nie? To, no właśnie, pic polega na tym, że wedle e, twórców programu nie był, nie?
Wiecie, mnie trochę kurwa słów brakuje, bo całkiem dosłownie w tym momencie ludzie próbują pozwać Netflixa za to, co tam się odjebało, ponieważ kilka osób podobno zostało hospitalizowanych, bo nie, nie zgadniecie, jak stoicie w cienkich kurwa dresach na mrozie, to możecie się przeziębić albo gorzej, nie? Netflix oczywiście zapiera się, że nie, nikomu się nic nie stało, nie było żadnych poważ- po, po, poważnych urazów, ale też ponoć oglądając, e, oglądając tego można zobaczyć, że <clears throat> ludzie się w bardzo nieprzewidywalny sposób wyjebywali w trakcie produkcji tego reality show, więc <laughs> reżyserka musiała robić to niespodziewane pivoty na o, zobaczcie, poznajcie tę osobę, którą, na którą do tej pory nie zwracaliśmy żadnej uwagi. I ona teraz ma szansę wygrać! Netflix oczywiście nie miał też odwagi, żeby, żeby zrobić pe, pe, w pełni realistyczne odtworzenie Squid Game'a. Nie mówię tutaj o strzelaniu do, do, do ludzi, tylko o rzeczach typu, typu spadanie, przeciąganie liny, żeby wpaść do dziury. Więc jedną z gier było granie w papier, nożyce, kamień. Całość jest takim jebanym clusterfuckiem, że to się po prostu w głowie nie mieści. Podkreślę, nie? To, to nie znaczy, że mister Beast super tego, a, a, a Netflix chujowy, bo całość robienia tego typu rozrywki niestety zawraca nas do, do, do e, no, na taki kierunek, gdzie jeszcze troszkę i będziemy jednak, będziemy jednak się przekonywać, czy można walczy, walczyć na śmierć i życie o pieniądze. <laughs> Chciałem wyraźnie zaznaczyć, zaznaczyć, że to, co, to, co, co się odjebało przy produkcji tego show, to jest jakaś kurwa wyższa amatorka, nie? Całkiem dosłownie oglądamy teraz sytuację, gdzie duży wydawca, tak, duża platforma streamingowa, jak zwykle po wypuszczeniu czegoś antykapitalistycznego, co nie biło bezpośrednio w nią, więc niech sobie leci, zupełnie nie, prze, nie, nie przejęła się tym antykapitalistycznym komunikatem, po prostu wyjebała go z, z produktu, który sobie potem obrobiła do ponownego użytku i dodatkowo stwierdziła, że a co gdybyśmy teraz zaczęli robić ludziom krzywdę naprawdę? For monies, nie? Ja trochę na takie rzeczy patrzę z niedowierzaniem, na takiej zasadzie, że trochę czuję, że to już jest ten moment, gdzie ludziom się naprawdę lampki powinny zapalać, że coś jest poważnie nie, nie tak, jeżeli pozwalamy na takie rzeczy. Sorry, ale ten cyrk, który, który Netflix tutaj zaserwował, no, no nie jest właśnie niczym innym. Jest, jest tylko takim kręceniem lodów na tym, że no, na takim kapitalistycznym, nihilistycznym podejściu do, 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 do naszego świata, nie? Gdzie Mark Fisher byłby zachwycony raz jeszcze przypominając nam wszystkim, że w kapitalizmie, że, że kapitalizm każdy, pożera każdą krytykę siebie i wypluwa ją przetworzoną po drugiej stronie, pozbawioną jakiego, jakiej, jakiejkolwiek treści czy znaczenia, nie?
No bo to trochę o tym jest. To jest trochę o tym, że koniec końców to, co w tym momencie oglądamy jako, jako produkty, jako wytwory tych mediów, to, to nie jest coś, co da się podsumować na zasadzie o Boże, co za obrzydliwa papka, tylko jest to coś, co jeżeli nie nazwiemy tego wprost problemowym, to, to, to znaczy, że się nie dość staramy, nie? To nie jest taka mała rzecz, gdzie, gdzie, gdzie można powiedzieć, a no pff, mogli zapłacić, mogli nie zapłacić, tylko kurwa, to jest wyzysk, nie? Jak słucham o takich rzeczach, to nie ukrywam, że się we mnie gotuje, nie? Bo, bo to nie powinno tak działać. Tylko że mówiąc sobie, o, to nie powinno tak działać, dalej brzmi przede wszystkim jak pierdoła, która, wiecie, człowiek macha pięścią na chmury, a nie ktoś, kto ma merytoryczną krytykę dzisiejszego stanu rzeczy. Netflix robi sobie z nas wszystkich grube jaja i robi to w sposób kompletnie bezkarny. If you're not angry, you're not paying attention. Bo możemy się srać o, wiecie, o wyzysk ze strony dużych, złych państw, takich jak, jak, jak Chiny. Możemy mówić, że one są, że, że one są wyzyskowe i że one traktują swoich obywateli jak gówno na wielu obszarach, co bez wątpienia jest prawdą, ale summa summarum, jak dostajemy tego typu rzeczeski od właśnie wielkiego N, to, to ja nie wiem, kto jest gorszy, nie? Chi, chi, chińska, chińska partia jednak nominalnie gdzieś tam powinna się oglądać na swoich obywateli, a Netflix ma zobowiązania tylko wobec akcjonariuszy, nie? No, uczestnicy pracowali za darmo dla Netflixa. W sumie każdy uczestnik każdego teleturnieju od Familiady do tego, co mówisz, zapewnia telewizji show za darmo, ale znajoma jak gra w bank dostała chociaż hotel i obiad. No wiesz, tylko ja myślę, że jednak pozostaje różnicą, gdzie sytuacja, gdzie ty bierzesz udział z, nie wiem, jak w jednym z dziesięciu, z dziesięcioma innymi osobami w konkursie albo w banku z trzema innymi osobami, a na planie tego Netflixa było chyba czterysta osób, nie? I ostatecznie czterysta pięćdziesiąt sześć. I oni wszyscy walczą o cztery przecinek pięćdziesiąt sześć miliona, z czego ja nie wiem, czy ktokolwiek poza pierwszym miejscem dostaje cokolwiek. No dobra, ale co to zmienia, co to zmienia, że, że yy, był casting, no? Jak, jak mister Beast zrobił Squid Game'a, to dawał czterysta pięćdziesiąt sześć tysięcy, ale wydał półtora miliona dolarów na tym, na, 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 na zawodników, nie? Dwa miliony poszły na produkcję, a półtora miliona na nagrody dla, dla, dla zawodników, więc wiecie, troszeczkę inna zabawa, no. No, na czterystu pięćdziesięciu sześciu zawodników ja, w momencie, w którym odpadało, dostawali dwa tysiące dolarów, nie? Ja myślę, że ja myślę, że jakbyście pojechali brać udział w takim show, to jednak wolelibyście dostać dwa tysiące dolarów niż wystąpić dla Netflixa, nie?
Dwie nieskończoności u Karola Indakrowa, pojedyncze nieskończoności Flawius, Elej, W Z K Janek oraz Aleksander Bratkowski. Dawczyni pizzy na Polski, Rana Dawid Korzeniowski, Ewa Sadowska, Konrad Marek W, Kaja, Eli, Karol Greczyński, Michał Gajek, Michał Ruszczyk, Samrion oraz Fingal Shamisen. Dawcy kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Grub Mefisto, Piotr Strzemieczny, Bartłomiej, Maria Banani, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Marcin Lalak, Borsuk Cukrowy, Adrian Mrozik, Maciej Dziliński, Michał Skoczyński, Szefo, Chrysku, Bechanort, Hypatia, Eryk Fos, Czkawka, Robhar, Jakub Jack, Chris Poland, Aiden Cree, Smutny Michał oraz Silius. Osoby dające kawę, Kropster, Jarosz Lublina, George Sorosza, Robin, Kumakomasa, Heinrich, Miku trzydzieści dziewięć, e, Miku trzydzieści dziewięć X, Proton Nowy, Tomuś Miejscowy, Smoki Dora, Junkersium, Makar Jasiński, Wędzone Tofu, Alek Adam, Jasiu dwa, Dom Egg, Hagdon oraz Patryk sto dwadzieścia osiem. I wreszcie dawcy herbaty, Arkadiusz Gumiński, Poczek do Bosla, Kardar Ciepecie, Antyblister, Jakub Bździel, Empathy Master trzy tysiące, Bonboni trzy, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Zylwo, Chikowi, Marchew Zwyczajna, Tomasz Olszewski, Wiktor Zajączkowski, Adrian Wlubel, Chmisiek, Daru, Miria X L S, Łukasz Nat, Claudine oraz Sonilink. Naprawdę cieszę się, że mam widownię, do której chcę się każdego dnia wysyłać, wysyłać ciekawe treści. Mam nadzieję, że wy lubicie je oglądać. Do zobaczenia.